Cześć, witam Cię serdecznie i zapraszam na praktykę w trzecim trymestrze. Będzie to delikatna praktyka, która rozrusza ciało, połączysz się ze swoim oddechem. Tak więc usiądź sobie wygodnie, najlepiej na wałku albo na poduszce i oddychaj swoim naturalnym rytmem. Zauważ, jaki Twój oddech jest. Czy szybki, czy płytki, czy może wolny, głęboki. Zauważ, jak podnosi się i upada Twoja klatka piersiowa. Przenieś jedną rękę na serce, drugą na brzuszek i wyobraź sobie swoje maleństwo. Wyobraź sobie, jak tlen płynie przez oddech do pępowiny i do Twojego maleństwa. Następnie przełóż ręce na klatkę piersiową, tak żeby opuszki palców dotykały obojczyków. Wdech nosem, wydech buzią. Wydech jest tak jakby trochę przez słomkę. Wyobraź sobie, że chciałabyś zrobić bąbelki w lemoniadzie. Zauważ, jak zachowuje się Twoja jama brzuszna, żebra, dno miednicy. I postaraj się za każdym razem wydłużać wydech. Przełóż ręce na kolana i wypukłe plecy. Wdech, klatka do przodu, spójrz się do góry. Wydech, wklęsła klatka, wypukłe plecy. Wdech, przód i wydech. Plecy do tyłu, wklęsła klatka piersiowa. Synchronizuj ten ruch z oddechem. Wdech jest nosem, wydech buzią. Odłóż sobie teraz lewą rękę na matę, prawą unieś do góry, otwórz serce do sufitu. Skup wzrok na kciuku, oddychaj i poczuj, jak otwiera Ci się cała prawa strona. I jak robi się więcej miejsca między żebrami, oddychaj swobodnie. Wydech, zmień stronę. Zauważ, jak czuje się Twoja cała lewa strona.
Wdech, ręce do góry. Wydech. Ręce na kark. Przytulamy brodę do klatki piersiowej ponownie. Wdech, wyciągnij się do góry. I wydech. Dłonie na kark, przytul brodę do siebie. I kilka takich powtórzeń. Zauważ, jak czują się Twoje barki, ramiona, kark, szyja. I następnie nogi w rozkroku tak szeroko, żebyś poczuła lekkie rozciąganie po wewnętrznej stronie ud. Złap się tak daleko, jak możesz. Mogą być to kolana, piszczele. Pochylenie jest z miednicy. Nie oddychaj. Z każdym wydechem postaraj się pogłębić tą pozycję troszeczkę. Nic na siłę oczywiście. Na tyle, ile możesz. Ma być to odczuwalne trochę dla Ciebie. Nie musi być widoczne. Przybliżamy stopy do wałka albo poduszki i wchodzimy w malasanę. Łokcie rozpierają kolana, wydłuż czubek głowy do sufitu, oddal barki od uszu. I oddychaj. Możesz tutaj na wdechu włączyć dno miednicy i na wydechu możesz je rozluźnić. Cały czas wydłużaj kręgosłup i oddychaj tutaj swoim naturalnym oddechem, nosem. I następnie unieś prawą rękę do góry, otwórz serce do sufitu. Wróć i zmień stronę. Teraz złącz stopy razem. Kolana na zewnątrz, Baddha Konasana, otwórz stopy, pochyl się lekko do przodu. Sylwetkę trzymaj cały czas prosto, wydłużaj czubek głowy do sufitu i aktywnie zniżaj kolana bliżej maty na każdym wydechu. Możesz sobie tutaj rozmasować stopy, jeżeli tego potrzebują.
Na następnym wdechu złącz kolana i przejdziemy do klęku podpartego. Połóż sobie wałek na początek maty przed sobą, kolana na szerokość bioder i dłonie na szerokość barków. Tutaj rozruszamy kręgosłup. Poruszaj się intuicyjnie, tak jak potrzebuje Twoje ciało i synchronizuj to ze swoim oddechem. Możesz teraz włączyć koci grzbiet na wdechu, grzbiet do góry, wydech. Odcinek piersiowy chodzi, lędźwia nie są zaangażowane. Lędźwia są neutralne. Wdech. Wydech, zadzieramy palce od stóp. Pierwszy pies głową do dołu. Tutaj możesz śmiało sobie ugiąć kolana albo rozchodzić nogi. Trzymaj mocno ręce wbite w matę, mocne barki. Wysuń pupę do tyłu, wydłuż kręgosłup. Wdech, unieś jedną nogę do góry, ugnij kolano i połóż sobie to kolano między dłonie. Wdech, wyprostuj się, wydech. Możesz odpocząć na wałku. Zejdź nisko, jeżeli potrzebujesz sobie podwyższyć. Możesz wziąć drugi wałek, poduszkę albo koc. Tylnia noga odpoczywa. Oddychaj. Poczuj ciężar ciała na macie i poczuj, jak otwiera Ci się jedna strona miednicy. Wróć do psa z głową do dołu. Ciężar ciała przenieś na drugą stronę, unieś drugą nogę, uginając kolano i połóż je między dłonie. Tylnia noga odpoczywa. Oddychaj. I zauważ, jak z każdym wydechem kość łonowa przybliża się do maty. Jeżeli tutaj pupa spada Ci do boku, możesz sobie śmiało podłożyć poduszkę lub wałek. Na następnym wydechu unieś się do góry, pies głową do dołu. Ugnij kolana, pięty nie muszą dotykać maty, ale możesz je aktywnie przybliżać do maty.
Prawa noga na zewnątrz prawej ręki, wdech, unieś się do góry, wojownik 1 z kolanem na macie. Oddychaj. Wydech, dłonie na matę. Wdech, unieś tylnią nogę do góry, kąt 40 stopni i wojownik 1 w całości, biodra skieruj do przodu. Postaraj się nie wyginać zbytnio lędźwi tutaj. Wydech, odkładamy i rozruch miednicą. Upewnij się, że palce od stopy, która jest z przodu na zewnątrz prawej ręki, są na zewnątrz maty, a pięta zostaje. Tutaj poruszaj się intuicyjnie, tak jak tego potrzebujesz. Przód, tył, ruchy okrężne lub numer 8. Zadzieramy palce od stóp i ponowny pies głową do dołu. Wycofaj pupę do tyłu, luźna głowa. Lewa stopa na zewnątrz lewej ręki, wdech, unieś ręce do góry. Oddychaj, skup wzrok na kciuku. Wydech, dłonie na matę, unieś tylnią nogę, stopa pod kątem i wdech do góry. Wydech, dłonie na matę, odłóż tylnie kolano, stopa, palce od stopy na zewnątrz maty i rozruch z drugiej strony. Zauważ różnicę między stronami. Nie oceniaj jej, po prostu zaakceptuj. Możesz tutaj rozruszać się ósemkę okrężnie lub przód, tył, tak jak Tobie służy. Wycofaj nogę do tyłu. Rozszerz bardziej kolana. Wdech, miednicę do przodu, spójrz się do góry, wydech, pośladki napięty. Wdech, ostatnia głowa patrzy się w górę. Wydech do tyłu. Wdech, przód. Ramiona daleko od uszu, wydech. Siadamy na pięty.
Wydłuż ręce przed siebie i pozostań w pozycji śpiącego dziecka. Oddaj się całkowicie grawitacji, poczuj ciężar ciała na macie. Wyrównaj oddech. Możesz tutaj przytulić się do wałka albo poduszki, jeżeli potrzebujesz. Wstań do góry, zostaw łokcie i przedramiona i dłonie na macie. Spójrz się przed siebie. Oddal barki od uszu i wysuń lewe kolano za matę. Pół żaba. To wspaniale przygotowuje miednicę do porodu. Rozluźnia i otwiera wszelkie mięśnie. Dostaw kolano z powrotem i wysuń prawe kolano za matę. Oddychaj. Wróć. Zadzieramy palce od stóp. I delfin, zostawiając łokcie, przedramiona i dłonie na macie. Przenieś ciężar ciała na przedramiona. Odłóż i ponownie pozycja śpiącego dziecka. Tym razem możesz wycofać sobie ręce do tyłu wzdłuż nóg. Tym sposobem rozluźnisz bardziej barki. Wysuń ręce do przodu, unieś się do góry. Usiądź w wirasanie. Jeżeli tutaj bolą Cię kolana, śmiało, śmiało możesz wyprostować nogi. Złap się za brzuch. Oddychaj. Wdech nosem, wydech buzią.
I powolutku przejdź na kolana, podkładając sobie wałek z tyłu. Jeżeli bolą Cię lędźwia, oddal pupę troszeczkę od wałka. Jeżeli nie, możesz śmiało przykleić lędźwia do wałka. I wirasana na leżąco. Jeżeli tutaj bolą Cię plecy, jeżeli bolą kolana, lepiej sobie odpuścić tą pozycję albo ułożyć się wyżej. Możesz podłożyć tyle poduszek, ile potrzebujesz. Tutaj rozciągamy uda, rozluźniamy, poprawiamy krążenie. Po tej pozycji na pewno lepiej śpimy. Zauważ swój oddech w tej pozycji. Czy łatwo Ci się oddycha, czy trochę jest ciężej. Powolutku, pomagając sobie rękoma, zacznij od głowy, powoli wstań z wałka. Przenieś ciężar ciała do przodu, ukłon do maty. Podnieś się do góry i ułóż sobie wałek albo poduszkę tak, żeby była na szerokość maty, po czym usiądź na nią, wyprostując sobie nogi. Usiądź z nogami szeroko. Stopy są zadarte, nogi całe napięte. Uginając sobie lewą nogę, odłóż prawą stopę na lewe kolano. Oddychając, aktywnie spuszczaj to prawe kolano do maty.
Oddychaj. Wyprostuj lewą nogę, ugnij prawe kolano i prawy łokieć do kolana. Spójrz się za swój lewy bark. Wróć. Ugnij drugie kolano. Druga nóżka. Lewa stopa na prawe kolano. I tutaj zauważ też różnicę między stronami. Z jaką łatwością kolano zbliża się do maty. Otwieramy lewą stronę miednicy. Prostując teraz prawą nogę, uginając lewą, lewy łokieć do lewego kolana i spójrz się za swój prawy bark. Wracając, podłóż sobie wałek pod kość ogonową. Nie pod lędźwia, nie chcemy, żeby lędźwie były wygięte. Troszeczkę niżej. Ugnij kolana, wyciągnij się, odciążamy miednicę. Wdech, unieś prawą nogę do góry, na wyproście, na tyle, ile możesz. Stopa jest zadarta, możesz sobie pomóc rękoma. I z każdym wydechem przybliżaj nogę bliżej siebie. Tutaj poprawiamy krążenie i odciążamy dno miednicy. Zmiana strony. Możesz sobie teraz wyprostować lewą stopę, nogę. Skrzyżuj nogi, unieś do góry. Odkładamy stopy, wyciągamy wałek. Wdech, unieś stopy do góry. Pozycja szczęśliwego dziecka. Złap się za stopy, palce od stóp i unieś szeroko nogi. Nie zostajemy w tej pozycji na długo.
No, oddychaj, możesz się pochwiać z boku na bok. I obróć się na swój lewy bok, wykorzystując wałek, górna noga od kolana po stopę odpoczywa na wałku. Tylnia noga ucieka troszeczkę do tyłu, taka pozycja biegacza. Góra odpoczywa. Wysuń miednicę lekko do przodu. Jeżeli tutaj brzuszek już ciągnie Cię do maty, jest Ci niewygodnie, możesz śmiało sobie podłożyć kocyk pod brzuch. To jest wspaniała pozycja do odpoczynku na czas porodu między skurczami. Podczas też, ale naprawdę ta pozycja ma wiele korzyści pod tym, pod jakim kątem układa się miednica. Więc też sprzyja, jeżeli zdecydujesz się wziąć znieczulenie zewnątrzoponowe, ta pozycja jest też wspaniała. Można także w niej urodzić. Drugi etap porodu można spędzić też leżąc sobie na lewym albo prawym boku. Możesz teraz sobie pomyśleć o intencji, jaką chcesz przynieść albo wziąć ze sobą na czas relaksu, shavasana. Tutaj użyj bloków, wałka, poduszek, tak żeby było Ci wygodnie. Na kilka albo nawet kilkanaście minut możesz zostać w tej pozycji na tyle, ile chcesz. Upewnij się, że jest Ci wygodnie. Otwórz ręce, dłonie do sufitu. Rozluźnij podstawę czaszki, miednicę, nogi. I z każdym wydechem zauważ, jak rozluźnia Ci się całe ciało. Z każdym wydechem wygładza Ci się cała twarz, czoło, to miejsce między oczami. Skóra na brzuszku robi się bardziej miękka. Przyjemności i do zobaczenia.